Nie wiem, czy zauważyliście, ale w internecie dość często pojawia się taki temat. Dwóch gości ma identyczne samochody benzynowe z instalacją gazową. Jeden z nich jest bardzo zadowolony z instalacji, głośno krzyczy, że nic mu się nie dzieje, nie ma problemu ani z gniazdami zaworowymi, ani z silnikiem, ani z instalacją, a drugi jest załamany, bo już po trzydziestu tysiącach kilometrów ma do remontu głowicę. Zastanawialiście się, z czego bierze się aż tak mocna polaryzacja poglądów i opinii? Ja zastanawiałem się trochę nad tym tematem i stwierdziłem, że jest tak naprawdę pięć czynników, które może decydować o tak dużej polaryzacji poglądów. Przypadek pierwszy. Osoba, która tak głośno opowiada się za instalacjami gazowymi, ma po prostu taki samochód i chce się go po prostu pozbyć. Oczywiście to jest tylko jakaś mała grupa ludzi, ale takie osoby też się zdarzają. Jedna osoba może mieć samochód z silnikiem, który jest w bardzo dobrym stanie, a druga może mieć już podjechany silnik. I teraz jedna osoba przerabia ten silnik, kiedy on jest w dobrym stanie i on jeszcze długo jej posłuży, a druga osoba albo kupiła już przerobiony taki samochód, albo przerabia taki samochód, który ma już najzwyczajniej w świecie dosyć wszystkiego. I nie dziwota, że wtedy ta druga osoba będzie narzekała, ten silnik będzie, powiedzmy, degradował się w oczach, a w przypadku tej pierwszej osoby zadowolonej takie usterki nie będą miały miejsca. Sprawa kolejna, niezwykle ważna i tu już dochodzimy do, do sedna sprawy, jest to technika jazdy. Musicie wiedzieć, że wypalanie gniazd zaworowych zależy w jakiś tam sposób od temperatury spalania tej mieszanki, która znajduje się w komorach spalania. To znaczy ta temperatura jest jednym z czynników, które powodują to wypalanie się gniazd zaworowych, bo tych, tych czynników jest jeszcze więcej, ale ja nie będę ich w tej chwili omawiał. I teraz, jeżeli na przykład jeździcie łagodnie, utrzymujemy, utrzymujecie silnik w takim przedziale obrotów powiedzmy między dwa, powiedzmy trzy i pół, maksymalnie cztery tysiące obrotów, to nigdy nie dochodzicie do tej najwyższej granicznej temperatury spalania w komorach. Natomiast jeżeli ktoś jeździ bardzo intensywnie, często przyspiesza, często wkręca silnik na czerwone pole, no to siłą rzeczy ta średnia temperatura, którą uzyskuje się w komorze spalania podczas pracy silnika, będzie wyraźnie wyższa. No i teraz ta osoba, która jeździ łagodnie, ochroni tą głowicę przed procesem wypalania gniazd zaworowych. Natomiast osoba, która jeździ zdecydowanie i szybko, ten proces przyspieszy. Ale uwaga, to nie zawsze zależy od samego kierowcy.
Czasem jest tak, że osoba, która na przykład eksploatuje samochód w mieście, jest jakby zmuszona warunkami tego ruchu drogowego, żeby jeździć no, w miarę żwawo i szybko. Włączasz się do ruchu, zmieniasz pasy, ruszasz ze skrzyżowania, no nie możesz być zawali drogą. Jeżeli ruch w mieście odbywa się dosyć szybko, no to ty też będziesz jeździć w miarę szybko tym samochodem dynamicznie i to może spowodować, że dość szybko ci się zużyją te gniazda zaworowe. Natomiast osoba, która eksploatuje taki samochód poza miastem i jeździ łagodnie, no to tam nie będzie miała warunków, które sprzyjają jej w podnoszeniu tej temperatury w komorze spalania do granic możliwości i, i wtedy te zawory nie będą się wypalały. Tak samo osoba, która na przykład, nie wiem, mieszka i dużo jeździ w górach, która holuje ciężką przyczepę, to te osoby również będą ten silnik eksploatowały mocniej i w tych przypadkach może dochodzić do przegrzewania się komory spalania i wypalania gniazd zaworowych w szybszym tempie. Jeszcze jedna taka ciekawostka. Ja gdzieś zetknąłem się z taką opinią czy uwagą, że jeżeli w komorze spalania spalany jest mieszanka z gazem, a nie z benzyną, to ta mieszanka z gazem nie tyle osiąga wyższe temperatury, co spala się trochę dłużej niż mieszanka z benzyną. No i co to może powodować? No to może powodować to, że mieszanka płonie jeszcze w momencie, kiedy już następuje faza wydechu i zawory wydechowe się uchylają i wtedy następuje ich wypalanie. To jest taki, wiecie, taki coś, z czym się spotkałem. Jeżeli macie na ten temat inne zdanie, jeżeli uważacie, że to jest sensowna uwaga, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli uważacie, że jest to bzdura, jak najbardziej również to napiszcie. Kolejna sprawa bardzo ważna to jest rodzaj instalacji gazowej. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że instalacja gazowa instalacji gazowej nierówna. Instalacje gazowe mogą się różnić rodzajem wtryskiwaczy, mogą się różnić rodzajem sterownika, mogą się różnić oprogramowaniem, no i mogą się różnić też między innymi na przykład sposobem kalibracji tej instalacji. Jeden kierowca może kupić najtańszą instalację, będzie miał najtańsze wtryskiwacze, najtańszy sterownik, a jeżeli chodzi o kalibrację, no to montażysta zrobi mu kalibrację w formie autoadaptacji, która po prostu przebiega w miarę automatycznie i uzyskuje jakiś tam optymalny poziom. A drugi kierowca, posiadacz dokładnie takiego samego samochodu, zainwestuje trochę więcej i kupi sobie instalację, która ma dużo lepsze wtryskiwacze, dużo lepszy sterownik i jeszcze na dodatek poprosi instalatora, żeby skalibrował jej ten, ten układ cały indywidualnie. I widzicie, jaka nagle pojawia się różnica? O co chodzi z tymi wtryskiwaczami? Te tanie wtryskiwacze bardzo często nie nadążają w podawaniu odpowiedniej, odpowiednich dawek gazu adekwatnie do osiągów silnika, czy do potrzeb silnika, do chwilowych potrzeb silnika.
Natomiast te szybkie wtryskiwacze robią to naprawdę efektywnie i tego gazu nigdy nie brakuje, a zatem nie dochodzi do chwilowego zubożenia mieszanki podczas przyspieszenia i dzięki temu gniazda zaworowe są chronione lepiej. To samo ze sterownikiem. Jeżeli sterownik jest naprawdę kiepski, jeżeli oprogramowanie jest ubogie, jeszcze zrobiona jest autoadaptacja, to może wydarzyć się tak, że ten cały system, ta, ta cała część jakby gazowa w samochodzie nie nadąża z potrzeb, do potrzeb silnika i dzięki temu również będziecie mieli problemy z tym, żeby utrzymać skład mieszanki w odpowiednim poziomie, a tym samym, żeby temperatura w komorze spalania również była na odpowiednim poziomie. Kolejna sprawa, e, ostatnia, to są pewne dodatki do instalacji gazowej, takie jak na przykład dotrysk benzyny, ewentualnie lubryfikacja gniazd zaworowych. W niektórych instalacjach gazowych do takiego zwykłego Forda Mondeo M K cztery z pośrednim wtryskiem paliwa można na przykład zamontować instalację, która w tych stanach, kiedy kierowca bardzo mocno przyspiesza, dotryskuje jeszcze drobne dawki benzyny. I te dawki benzyny właśnie chronią, chronią jakby komorę spalania przed zbyt wysokimi temperaturami, dlatego że zapewniają, że ta mieszanka nie będzie w tych stanach przejściowych uboga. I to jest bardzo istotna, bardzo istotna sprawa. W niektórych samochodach po prostu warto takie coś mieć. Tym bardziej, że ten dotrysk paliwa pojawia się właśnie tylko w tych stanach maksymalnego obciążenia silnika. No i oczywiście lubryfikacja gniazd zaworowych, czyli system jakby smarowania gniazd zaworowych, czyli chronienia ich przed wypalaniem, ale to już jest temat na oddzielny odcinek. A zatem w takim telegraficznym skrócie pokazałem Wam, że może być wiele przyczyn, dla których dwóch posiadaczy identycznych samochodów prezentuje zupełnie inne stanowisko na temat eksploatacji instalacji gazowej. Jedna osoba będzie bardzo zadowolona, druga osoba będzie bardzo narzekać. I co najciekawsze, obie mogą mieć rację. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym tematem, że będziecie zostawiali komentarze. Zapraszam serdecznie do następnych odcinków. Pozdrawiam, cześć.